12 tom, 8 października 1919 roku. Ufanie Jezusowi. Przebywając nadal w swoim zwyczajowym stanie boleści i nieobecności Jezusa, trwałam z Jezusem niemal w milczeniu, będąc jak małe dziecko całkowicie Mu oddaną. Tak więc mój słodki Jezus, ukazując się w moim wnętrzu, powiedział do mnie: Córko moja, ufność we mnie jest małym obłokiem światła, w który dusza jest tak wciągana, że zanika w niej wszelki lęk, wszelka wątpliwość i wszelka słabość, ponieważ ufność we mnie nie tylko tworzy mały obłok światła, który otacza ją wszędzie, lecz także karmi ją pożywieniem przeciwnym do lęku, wątpliwości i słabości, pożywieniem, które ma tę zaletę, że rozprasza wszelki lęk, wszelką wątpliwość oraz słabość. W rzeczywistości ufność we mnie rozprasza lęk i karmi duszę czystą miłością, rozwiewa wątpliwości i daje jej pewność, usuwa słabości i dodaje jej siły. Co więcej, sprawia, że jest ona tak odważna przy mnie, że lgnie do mojej piersi i sączy pokarm oraz się nim żywi. Nie chce innego pożywienia. I jeśli widzi, że nic nie wypływa, kiedy sączy, a ja to dopuszczam, aby wzbudzić w niej większe zaufanie, ona się nie męczy ani nie odrywa od mojej piersi, wręcz przeciwnie, sączy mocniej i potrąca głową moją pierś. Ja zaś się śmieję i pozwalam jej to czynić. Tak więc ufna dusza jest moim uśmiechem i moją rozrywką. Kto mi ufa, ten mnie miłuje i szanuje oraz wie, że jestem bogaty, potężny i niezmierzony. Ten natomiast, kto mi nie ufa, nie miłuje mnie naprawdę, hańbi mnie i uważa, że jestem ubogi, bezradny i mały. Cóż za zniewaga mojej dobroci!